Tak bardzo chciałbym stanąć przed Wami jako świadek wydarzeń koszalińskich związanych z Domem Miłosierdzia Bożego, bo wszystko, co tam powstało, związane jest z kaplicą wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu. I pozwólcie, że zacznę trochę może od tyłu, o takiej historii, którą bardzo mocno przeżywamy, dokładnie od niecałych 2 lat. A mianowicie wiele lat temu, pewnego dnia pojawiła się u mnie taka kobieta, którą dobrze znałem z kaplicy. Nazywamy ją Mama Magda. Mama Magda, która miała wtedy trójkę dzieci, dzisiaj ma już piątkę dzieci. I poprosiła mnie o taką modlitwę za dzieci. Takie miała marzenie po prostu, żebyśmy w tej kaplicy adoracji raz w miesiącu spotykali się z rodzicami, wszystkimi rodzicami, którzy pragną i z dziećmi, by modlić się za dzieci, by te dzieci miały wiarę, by kochały Jezusa dalej i całe życie kochały Jezusa. Ja bardzo się ucieszyłem. Ona wybrała nawet datę i początek tej modlitwy to był pierwszy czwartek miesiąca. Ale później to przenieśliśmy na trzeci piątek miesiąca, ale chcę tylko powiedzieć, że to było początek tego, to był pierwszy czwartek miesiąca, ten dzień eucharystyczny tak bardzo przeżywany w Kościele. No i wyobraźcie sobie, że dużo rodziców na to przychodziło, dużo dzieci. No i po pewnym czasie doświadczaliśmy takich dotknięć niesamowitych, ale chcę wam powiedzieć o takich dwóch cudach, które nas niezwykle mocno dotknęły i także związane z tą mamą Magdą. A mianowicie to było niecałe 2 lata temu, 3 lutego, w dzień Świętego Błażeja, w pierwszy czwartek miesiąca. Wyobraźcie sobie, że ta mama Magda, jak miała często w zwyczaju, siedziała sobie z tyłu w naszej kaplicy adoracji wieczystej Pana Jezusa i przyszła ze swoją córką, ona wtedy miała 8,5 roku, Łucja, Łucję znaliśmy od dziecka, taka wąska, drobniutka dziewczynka z wielkimi okularami, bo wielka wada na oczach. No i kiedy tak modlili się właśnie z tyłu w ławce, w pierwszej ławce siedział nasz wolontariusz Krzysztof z Wrocławia, o takim bardzo sercu otwartym na Boga. I on w pewnym momencie podchodzi do tej mamy Magdy i mówi: proszę pani, wiem, że się nie znamy, ale mam takie przekonanie w sercu głębokie, że Pan Jezus chce uzdrowić oczy pani córki. Ona była taka głęboko zszokowana tą historią. I on, kiedy zobaczył to szokowanie, takie zdumienie, widząc takie zakłopotanie, mówi: dzisiaj wieczorem, jak będziecie w domu, to razem z mężem i z pozostałymi dziećmi pomódlcie się nad Łucją, żeby Bóg dał jej wzrok. I rzeczywiście oni to zrobili wieczorem i następnego dnia, kiedy wstają z łóżka, szykują się do szkoły, do pracy, Łucja nie ma tych okularów. Mama się pyta, gdzie ty masz okulary? A Łucja, dziewczynka 8,5 roku, odpowiada takie słowa: przecież Jezus mnie uzdrowił. Byli zszokowani, ona zadzwoniła do mnie w środku tego dnia, mówi: proszę księdza, taka historia, opowiada mi tą historię z tej kaplicy naszej. Ja mówię: pani Magdo, no trzeba lekarza, by potwierdził, że te oczy są po prostu czyste, uzdrowione. Zapisała się na Fundusz Zdrowia, czekała około 3,5 tygodnia, ale w międzyczasie opowiada mi, że wszyscy w szkole zdziwieni, bo dziecka znają Łucję z wielkimi okularami, a Łucja bez okularów, nie podchodzi blisko do telewizora. No i wyobraźcie sobie, że przychodzi ten dzień lekarski i ona zaraz po tym lekarzu zadzwoniła do mnie, opowiadając mi to w szczegółach, ale także wieczorem przyleciała do kaplicy, opowiadała mi po raz drugi tą historię. I historia jest taka, że wchodzą do lekarza, ta mama Magda nic nie mówi i pani doktor bada oczy Łucji i mówi tak: oczy pani córki są zupełnie czyste, nie ma żadnej wady. A ta mama Magda w takim entuzjazmie mówi: pani doktor, Jezus uzdrowił oczy mojej córki. I lekarka mówi: co za pierdoły, to niemożliwe, Jezus nie zajmuje się takimi szczegółami życia. Tak mówi ta lekarka. A zresztą oczy dzieci się same uzdrawiają. Tak mówi ta lekarka. To jest znane oczywiście, że przecież są takie procesy, że z wiekiem oczy po prostu się naprawiają dzieciom. A ta mama Magda, przygotowana na tą odpowiedź tej lekarki, sięga ręką do torebki, wyciąga badania sprzed miesiąca i mówi: pani doktor, ja wszystko rozumiem, a to są badania sprzed miesiąca, oczy mojej córki plus 2,75. Taka wada na oczach. I ta lekarka zupełnie zaniemówiła. I to jest taka historia z naszej kaplicy. Myśmy ostatnio podliczyli 17 uzdrowień dzieci w ciągu 8 lat.
I druga historia, która miała miejsce też w naszej kaplicy zupełnie niedawno, bo dokładnie niecały rok temu, może jeszcze bardziej szokująca. Znamy takie małżeństwo, mieszkają w centralnej Polsce, ale mają swoich rodziców w Koszalinie i często przyjeżdżają właśnie na modlitwę do nas. Na modlitwę odwiedzać rodziców, ale są na Eucharystii. 9 lat czekali na swoje dzieciątko, odprawili 9-letnią nowennę o dziecko i urodziła się Marysia. Urodziła się Marysia i kiedy Marysia, cudowne takie dziecko dane Matce Bożej, kiedy Marysia miała 2 latka, zachorowała na takie zapalenie ucha i to było związane z migdałkami i żaden lekarz nie potrafił wyleczyć tego ucha. Przez cały rok walczyli z tym jakoś bardzo mocno. Taki płyn się zbierał za uchem, no nie mogli sobie poradzić. Ale na początku tej choroby mama tej Marysi miała takie natchnienie, że ona miała taki zwyczaj, że zawsze podchodziła do Komunii Świętej, trzymając Marysię za rękę i podeszła do Komunii Świętej, przyjęła Pana Jezusa, wróciła do ławki i miała takie natchnienie od Boga, by pochylić się nad uchem swojego dziecka i tchnąć. To jest taki gest ewangeliczny, nie dziwmy się tego, my znamy ten gest z Ewangelii. I pochyliła się nad swoim dzieckiem po Komunii Świętej, tchnęła to ucha swojego dziecka, mówi: Jezu, uzdrów moje dziecko. I wyobraźcie sobie, że to trwało wiele miesięcy, nawet prawie cały rok. I kiedy byli w tej kaplicy wieczystej Pana Jezusa w ubiegłe wakacje, to wyobraźcie sobie, że pochyliła się nad swoim dzieckiem, tak jak to czyniła, taki miała zwyczaj, pochyliła się nad swoim dzieckiem, ta wtedy Marysia już miała 3 latka, pochyliła się, tchnęła i mówi: Jezu, uzdrów ucho mojego dziecka. I kiedy to uczyniła, Marysia się odwróciła do niej i mówi: mamusiu, już nie musisz tego robić, bo Jezus mnie uzdrowił. Mama poszła do lekarza i rzeczywiście okazało się, że ucho zupełnie było czyste, że to, co było jakoś nieuzdrawialne przez ten rok, to ucho, ten płyn po prostu zniknął, nie było nic w uchu tego dziecka. W naszej kaplicy całkiem niedawno ta mama, trzymając tą Marysię, mąż siedział w ławce, trzymając tą Marysię za rękę, ta mama opowiadała o tym cudzie, a dziecko tylko przytakiwało, bo ta Marysia zupełnie jakoś takie wyjątkowe dziecko, takie po prostu jakieś niezwykłe, mimo tego swojego wieku. Dlaczego wam o tym mówię? Dlatego, że te dzieła Bożego Miłosierdzia w tym Koszalinie i wokół Koszalina, które zrodziły się 12 ponad lat temu, One zawsze były związane z adoracją Najświętszego Sakramentu. I wiecie, jak dzisiaj myślę o Panu Jezusie, to myślę o tej mocy wytryskającej z tego Najświętszego Sakramentu, która zawiązywała ogrom wspólnot. I to jest coś takiego bardzo niezwykłego. Nawet jak pomyślę, zanim dom w ogóle Bożego Miłosierdzia powstał, to te natchnienia Boże, które przybywały z nieba, one rodziły się we wspólnocie. Pamiętam takie wydarzenie, tak się w ogóle rodziło to na początku przecież, że kiedy byliśmy w ogóle jeszcze w Krakowie, to była wspólnota studentów, z którą się spotykaliśmy. My często adorowaliśmy Pana Jezusa całymi godzinami, to nie była godzina tylko adoracji, ale godzinami modliliśmy się, nocami modliliśmy się przy Panu Jezusie, na różne sposoby w Krakowie. Kiedy były jakieś rekolekcje, zawsze zaczęliśmy od adoracji, jakieś wydarzenia ewangelizacyjne. Zawsze ktoś czekał, nawet jak osoby ewangelizowały, to zawsze ktoś czekał w jakiejś kaplicy adoracji, modląc się za nas. I słuchajcie, to przenikało tą naszą wspólnotę. I w ogóle Bóg przemówił o domu miłosierdzia Bożego do wspólnoty, do wspólnoty całkowicie adorującej Jezusa. I pamiętam, że jak w ogóle ten dom Miłosierdzia Bożego w Koszalinie, ten pierwszy narodził się, to pierwsza myśl, jaka właśnie powstawała, to żeby szybko była kaplica. Kiedy właśnie powstała kaplica, to zaraz 2 tygodnie po powstaniu kaplicy w takim domu, który był cały ruiną, który był cały do remontu, to 2 tygodnie po otwarciu kaplicy biskup już wystawił Najświętszy Sakrament na ołtarzu w takim małym pomieszczeniu, jedynym pomieszczeniu wyremontowanym w tym domu. I wiecie, było nas 6-8 osób do adoracji Pana Jezusa w dzień i w noc. Ale już po kilku dniach zaczęło schodzić się miasto. I dzisiaj sobie tak myślę, że natychmiastowo Jezus przyciągał ludzi, którzy adorowali. I tak naprawdę pierwsza wspólnota tych dzieł Bożego Miłosierdzia to była wspólnota adoracyjna. I dzisiaj, kiedy myślę w ogóle o tych dziełach Bożego Miłosierdzia, to myślę właśnie o tym, jak Jezus zaczął przyciągać ogromne tłumy do siebie. Zaczął przyciągać tych ludzi właśnie pokiereszowanych, mających różne problemy. Zaczął przyciągać ludzi właśnie adorujących Jego. I dzisiaj, kiedy myślimy o drugim domu, trzecim domu, czwartym domu, jednej wspólnocie, drugiej wspólnocie, o braciach Miłosiernego Pana, siostrach Bożego Miłosiernego Pana, to ja nie przestaję myśleć sobie, że Jezus rodzi wspólnoty. I to jest takie przenikające i te wspólnoty umacniające się przez adorację Najświętszego Sakramentu.
Wiecie, kiedy myślę o Domu Bożego Miłosierdzia, to myślę sobie o takiej kobiecie, która była pierwszą mieszkanką tego Domu Miłosierdzia Bożego. A mianowicie, kiedy jeszcze mieszkałem w Krakowie i tego Domu Miłosierdzia Bożego nie było, tej wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu jeszcze nie było, to pamiętam, jak będąc kapelanem pewnego zgromadzenia zakonnego w Krakowie, pewnego dnia przychodzi do mnie taka staruszka, którą znałem z kaplicy, i ona mówi do mnie takie słowa po mszy świętej: czy ma ksiądz pożyczyć 50 złotych? Bez zastanowienia sięgnąłem po kieszeni, poszukałem pieniędzy, dałem jej 50 złotych. Po 2 tygodniach ona znów do mnie przychodzi i mówi: proszę księdza, czy ksiądz ma znów pożyczyć 50 złotych? Ja mówię, a co się dzieje? Dowiedziałem się, jak miała na imię, Marysia, babcia Marysia, tak ją później nazwaliśmy w swoim życiu koszalińskim. Ja mówię, co się dzieje? Bo wiecie, nie chciałem jakby naiwnie dawać pieniędzy, nie wiedząc zupełnie na co. A ona mówi, nie mam w ogóle na opał, nie mam na życie. Ja mówię, a czy mogę panią odwiedzić w pani domu? Ona mówi, tak, natychmiast niech ksiądz przyjdzie do mnie. <clears throat> Ja tam coś miałem do zrobienia, poszedłem do niej chyba po południu. Wchodzę do takiej kamienicy starej, krakowskiej, na pierwsze piętro. Otwieram drzwi i to, co pierwsze mnie dotknęło, to zapach papierosów, ciemność i zimno. I słuchajcie, kiedy usiadłem koło tej kobiety, babci Marysi, wyciągnęła papierosa, zaczęła palić tego papierosa i mówi do mnie tak: proszę księdza, to jest dom mój rodzinny, chociaż go wynajmuję, ale tutaj mieszkała moja mamusia z tatusiem, tu się urodziłam. Później tutaj zmarła moja mama z tatą. Ja tu zamieszkałem z moim mężem, mieliśmy jedynego syna. I kiedy ten syn miał ponad 30 lat, zakochał się nieszczęśliwie i pewnego dnia rano, kiedy wstałam z łóżka, poszłam do łazienki i zobaczyłam mojego syna powieszonego w tej łazience. Poprowadziłem do tej łazienki, pokazała mi, gdzie powiesił się ten syn. Mnie to zupełnie zmroziło. Ta babcia Marysia mówi do mnie, proszę księdza, mój mąż tak się załamał tą historią, tą śmiercią samobójczą swojego dziecka, że umarł z tęsknoty, z takiego nieporadzenia sobie tą sprawą, umarł po 2 latach i zostałam sama. Zaczęłam pić wódkę, palić papierosy I nocami odmawiałam różaniec do Matki Najświętszej, prosząc Matkę Bożą Częstochowską, żeby zabrała mnie z tego przeklętego mieszkania. Nie mam pieniędzy na opał, starcza mi tylko na pewne rzeczy. I słuchajcie, kiedy ja usłyszałem tą historię, choć Domu Bożego Miłosierdzia jeszcze wtedy nie było, to pomyślałem sobie, zresztą to powiedziałem natychmiast: Pani Mario, czy jest Pani gotowa? Takiego domu jeszcze nie ma, ale on chyba się urodzi niedługo, bo Bóg dawał nam znaki przeróżne. Czy mogę Panią zabrać do Koszalina? Ona mówi natychmiast. Wiecie, ktoś, kto kocha Kraków, trudno opuścić Kraków, ale ona nie miała z tym trudów. I wiecie, minęły miesiące, powstał Dom Bożego Miłosierdzia, myśmy po nią przyjechali zaraz po zakupie tego domu, zabraliśmy tą babcię Marysię, wracając z takich rekolekcji krakowskich. I wiecie, ona zamieszkała jako pierwsza. Ona godzinami adorowała Jezusa na samym początku, kiedy jeszcze było może, kiedy wspólnota adoracyjna się zawiązywała. Stała się taką duszą adoracyjną. I chcę wam powiedzieć końcówkę, bo to mnie niezwykle mocno dotyka. Ta końcówka jej życia. Wszyscy ją bardzo pokochali, wszyscy nazywali babcią Marysią. Na początku gotowała, prała, jeszcze kiedy była mała wspólnota w tym domu remontowanym koszalińskim. Ale chcę wam powiedzieć taką końcówkę, która jest niezwykle szokująca, która bardzo, bardzo mnie dotyka. A mianowicie końcówka jej życia jest taka, że pewnego dnia wraca z takiego zabiegu ze szpitala i mówi do mnie, że coś zaczęło ją drapać w gardle. Pomyślałem sobie, że kiedy była uśpiona na tym zabiegu, to był taki zabieg trochę jelitowy, to że może podrażnili tą rurą właśnie po prostu to gardło, ale ona mówi, że to chyba nie to. Wysłaliśmy ją do lekarza, okazało się, że ma potężny nowotwór przełyku, który rósł 15 lat w cichości. I lekarz mi powiedział w jakiejś takiej tajemnicy, że 2-3 miesiące życia. Nie mówiliśmy jej o tym jakoś. Ona oczywiście bardzo inteligentna, bardzo tak, wiedząc, co się kroi, też powoli też te problemy z oddychaniem, z przełykaniem, chociaż bólu jako takiego nie było. I powoli zaczęła odchodzić. I powiem wam końcówkę, która dla mnie stała się taką jedną z większych lekcji tego, kim jest Chrystus w Najświętszym Sakramencie i także wspólnoty wokół Niego. Wyobraźcie sobie, że postanowiliśmy pomalować kaplicę wieczystą, naszą kaplicę wieczystą adoracji Pana Jezusa. Wezwaliśmy takich przyjaciół z Kaszub, by nam to wymalowali przez kilka dni. Tak pięknie, bo chcieliśmy, żeby to pięknie było zrobione.
I na ten czas adoracji, na ten czas malowania, ta kaplica, ta adoracja wieczysta ustała. Dokładnie na 4 dni. I wyobraźcie sobie, że kiedy ustała adoracja wieczysta Pana Jezusa, ta babcia w tym momencie zaczęła umierać. I ta wspólnota adoracyjna, która adorowała Jezusa w dzień i w nocy, przeniosła się do pokoju na trzecim piętrze. Mamy kaplicę na parterze. Z parteru ta kaplica, ta wspólnota adoracyjna przeniosła się na trzecie piętro, by trwać przy tej pani Marysi. Takie czuwania mieliśmy w dzień i w nocy, przy umierającej pani Marysi. I wyobraźcie sobie, że kiedy ona umierała w taki sposób, że było około 20-30 osób modlących się na posadzce, na kolanach tego pokoju, w którym była pani Marysia. Ja trzymałem ją za rękę, patrząc się na nią, i ona w tej modlitwie wspólnotowej po prostu odeszła do Pana. W takim szczęściu też, ona była wcześniej dość samotna, otoczona tą wspólnotą. I słuchajcie, kiedy ona zamknęła oczy, na moich oczach, kiedy wydała to ostatnie tchnienie, pomyślałem sobie: Boże, ustała ta wieczysta adoracja, byśmy mogli Cię adorować w tej osobie pierwszej mieszkańca naszego domu, tak pokiereszowanej życiem, tak dotkniętej boleścią. I prawdziwie pomyślałem sobie, że właśnie to, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili, że Jezus tak bardzo utożsamił się z tą panią Marysią, że prawdziwie myśmy dotknęli Jezusa w tej babci Marysi, że niejako właśnie adorowaliśmy Jezusa w tej umierającej babci. To była taka lekcja przedziwna, ona umarła i myśmy zaraz wystawili na nowo Pana Jezusa, bo kaplica została wymalowana. Taka lekcja niezwykła, jak Jezus utożsamia się jednym z tych najmniejszych. Świadectwo wstrząsające. Ludzie, którzy właśnie adorują Jezusa, są tak bardzo przemieniani i te historie przedziwne dzieją się w ich życiu. To jest właśnie tajemnica tej adoracji Jezusa, że Jezus tak przemienia nasze serce, że te historie właśnie adorujących nas stają się szokujące, jakieś scenariusze nie do wymyślenia po prostu. O, przedziwna historia tych adorujących, którzy są wpatrzeni w Pana, a Pan troszczy się o wszystko w ich życiu i prowadzi ich ku życiu wiecznemu.
Ave verum corpus natum.